Trzy, dwa, jeden. Także cześć, siemanko, witajcie z tej strony Franek z kanału Franek Farmer. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na moim kanale. Na samym wstępie chciałbym was poprosić o zostawienie łapeczki w górę oraz subika na kanale. Wpadnijcie na mojego Facebooka, Instagrama. Znaczy, jakiego nie ma Instagrama, ale będę mieć. Yy, yy, chcę mieć. Yy, wpadnijcie na mojego Facebooka. Yy, wpadnijcie na kanał do Jaśka, yy, na mój drugi kanał, na mój główny kanał. Wszystkie linki są w opisie. Na mój wspólny kanał z Jaśkiem też koniecznie możecie wpaść. Wszystkie linki są w opisie. O! Jasiek dzwoni. Siema!
Siema!
Siema, mordo.
Siema, mordo, no cześć.
Co tam? Siema.
Jak, jak, jak ci się żyćko podoba?
No dobrze, dobrze. Ogólnie tak, przyjechały do nas nowe nabytki, widzowie.
Z Allegro?
No, nowe nabytki przyjechały.
Ale z Allegro czy z czego?
No, przywiózł chłop. To jest taki fajny rowerek, przyjechał.
On w ogóle ma jakiekolwiek siodełko?
Ma, ma. Taka fajna taczuszka. Fajny taki siewniczek.
Ale jaki, jaki marki ten siewnik?
Rozrzutnik. Nie wiem. A to wujek zamawiał. Rozrzutnik obornika tutaj.
To weź go zapytaj.
Tak, zes... No to może ja potem ci powiem.
No to to jest chyba Lizard, bo to jest...
I opryskiwaczyk, opryskiwaczyk widzowy, biarcki. Yy, bardzo fajny opryskiwaczyk. Ogólnie tak. Siewnik już sprzedaliśmy. Tą przyczepkę też będziemy chcieli wymienić na taką inną. Czekajcie, biegniemy do sześćdziesiątej. Dobra widzowie, my sobie weźmiemy sześćdziesiątkę. Koniecznie.
Um, bo sześćdziesiąt jest...
Koniecznie sześćdziesiąt.
Jest i Polska, tak?
No, my mamy na gospodarstwie, chłopie, tylko takie polskie, wiesz. Ogólnie kiedyś jak wujek startował z gospodarstwa, to sobie na pierwszych odcinkach widzowie możecie zobaczyć, że mamy nowe maszynki, ale wiecie, to po prostu wujek wypożyczał. Yy, i po prostu, wiecie,
Eee.
wujek po prostu to wypożyczał. I tak, czekajcie. My może przestawimy bizona. Mam nadzieję, że odpali, bo trzeba go przepalić, widzowie, po zimie. I zapalamy bizona, widzowie.
Czekajcie. Gdzie by go tutaj przestawić? Czekajcie. Hmm. O. Będzie tutaj. Wpadnijcie na poprzedni odcineczek. Oczywiście była burza na wiosce w poprzednim odcinku i gruba akcja, naprawdę gruba. Proszę was.
Nawet ja przyjechałem pomóc Frankowi.
A, no tak, coś tam. Potem coś tam przyjechałeś, no tak.
I ogarnialiśmy gospodarstwo okrągłe dwie godziny. Później postanowiliśmy, że nie, nie, nie było obiadu.
Jeszcze widzowie tam podpadały.
Nie, nie, Franek nie miał obiadu, więc pojechaliśmy do Maka.
No, tak.
Ej, to było bodajże... Mak był bodajże gdzie... Jakie jest miasto koło ciebie?
Co?
Jakie, jakie, jakie jest miasto koło ciebie?
Dobra, gasimy.
Jakie jest miasto koło ciebie?
Co?
Jakie jest miasto koło ciebie?
Eee, Łomża chyba. No tak, Łomża.
Pojechaliśmy do Łomży. Paręnaście kilometrów. No to kurna. Przynajmniej przetestowaliśmy mój nowy samochód.
No do Łomży tam pojechaliśmy. Dobra, mordy. To my teraz tak. Zastanawiam się tylko, gdzie by to wszystko yy, jakby schować. Na pewno coś tam się zmieści pod, w szopie. Dobra. Także podnosimy to i jadymy. O cholera. Widzowie, dobra, jadymy. Jedziemy, tak. Nie, ta robota elegancko idzie, nie ma srania po krzaczorach, widzowie.
Srania po co?
To nie ma, nie ma, widzowie, srania po krzaczorach, tylko to jest porządna robota.
Dobra, no to to tyle.
Dobra.
Aha, taki... Co? Co? Nie.
Dobra, widzowie, jedziemy z kolejnym. Z, tym razem z rozrzutnikiem. Żeby potwierdzić moje słowa, proszę bardzo, rozrzutnik jest podczepiony. Dobra, tak. O cholera.
Um.
Dobra.
Eee, no skąd to było?
Jedziemy. O cholera.
Dobra, widzowie, koniecznie zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję na kanale. Dobra. Myślę, widzowie, tak. Cholera, gdzie by ten siewniczek schować, co? Ten silosik nam jest niepotrzebny, dlatego że yy, chcemy, widzowie, wybudować stodołę, no. Chcemy, wiecie, stodołę wybudować.
A kto ja wam będzie budować?
Nie wiem, właśnie trzeba by kogoś tutaj zatrudnić.
Ja.
Dobra, widzowie, ja już wyjechałem.
Ja, ja mogę, ja mogę cię ogarnąć.
Yy, ty?
To.
A kogo ty masz do polecenia?
No, mogę cię ogarnąć. Ja ostatnio robiłem remont.
Siebie czy kogoś innego?
U siebie, u siebie.
Sie, ale siebie? W sensie, że ty nam to zrobisz, czy kto?
Nie! Kolegę!
A, twój kolega.
Kolegę, ee... A czemu ty zawsze nie nagrywasz?
Dobra, widzowie, sześćdziesiątkę odkładamy.
Dobra, no to słuchajcie, to, to, to tak.
Sześćdziesiątkę odkładamy i tak. Za chwilę, widzowie, jedziemy na testy malucha.
Słuchasz?
Jak tylko zrobię porządki na gospodarstwie, widzowie.
O kurde.
Wiem, że ja trochę nie mogę, że trochę... To jest niby trochę nielegalne, ale co tam. Ale co tam, pojedziemy i tak to. Karne, pokażę wam okolice. Dobra, widzowie. I tak to się prezentuje. Dobra, widzowie, taczka jest odłożona.
Słuchasz mnie?
Tak, teraz czas na rowerek.
No to... Wiesz, ile zapłaciłem za cały remont?
Czego?
Yy, tego, no. Tego... Te chałupy, ja sobie chałupę remontowałem, ale on też oferuje budowę.
No. No.
No to ja zapłaciłem za tą, za to, uwaga, uwaga,
No.
ty, tysiąc, tysiąc dwieście złotych.
Ale za jaki remont chałupy?
Za remont mojej chałupy,
O.
co prawda małej, no nie, dobra, dużej, dużej, dobra, dużej.
Dobra. Ale za cały remont?
Za cały remont,
Chłopie, jak kto ci ją remontował?
no ten kolega, no i
A, a to tak powiesz, to po koleżeńsku.
nie, on normalnie swoje ceny, bo on nie liczy sobie za kilo, za godzinę.
A.
On
No, no i co dalej?
e, no, no i
Jak to pięknie wygląda.
no i ten zapłacił, zapłaciłem te tysiąc dwieście złotych i on sobie za metr kwadratowy yy, pła- bierze i tam za jeden metr kwadratowy chyba yy, sto złotych.
I... No. Aha.
Aha. Dobra, widzowie, odpalamy. Dobra, nie, maluch chodzi, świetnie.
Dobra, no to słuchaj, yy, no i kupiły, no i...
No.
No i bardzo, bardzo... Yy,
Dobra, jedziemy.
a wiesz, ile się uwinął?
No.
Pięć dni.
O kurde.
A to był, a to, a to była jedna osoba.
Dobra. No. Dobra, jedziemy, widzowie.
Yy, z budową? No bo z budową chyba gdzieś tak koło dwudziestu, myślę, że...
Dobra, czekajcie, gdzie by sobie pojechać? Słuchajcie, może najpierw pojedziemy w lewo, a potem w prawo, co? Tak sobie myślę. Najpierw...
A ty w ogóle możesz jechać, czy nie?
Nie, ale wiesz, tak mówiłem widzom już.
A kto będzie płacił mandat?
No nikt. Na tej wiosce nigdy policja nie jeździ, więc nie.
A jak będzie?
Nie będzie, nie będzie.
Nie.
O cholera, widzowie.
Mnie kiedyś na Mazurach złapała policja.
Co?
Chłopie. Mnie kiedyś jak jechałem do ciebie.
Ale gdzie? Na Mazury? Czy, czy gdzie?
No. Jak do ciebie jechałem na Mazury, to... To takie, dzień dobry, policja, proszę się zatrzymać.
A co, była kontrola trzeźwości, czy chłopie co?
No, chcieli mnie sprawdzić alkomatem, nie wiem po co im ta wiedza. Ja, ja mówię, panie, ja czysty, ja nic nie piłam. A wiesz co on mówi? Nie, proszę pana, my musimy pana sprawdzić alkomatem, bo pan może kłamać.
O cholera. Dziwny jakiś typ. Czekajcie, dobra.
No dziwak. Ja mu powiedziałam, że ja z policji, że ja, ja, ja też pracuję jako policjant.
To zawracamy.
A wiesz co on mówi?
No.
Mam to, mam to, mam to w czarnej D.
Aha. Dziwny jakiś facet.
No mega facet, jakiś dziwol. Totalny dziwak.
No. Dobra.
Chciałem yy, tam po koleżeństwu normalnie porozmawiać, wiesz, jak mężczyzna z mężczyzną. A wiesz co on mówi? Nie.
No. Dobra, widzowie, ja tutaj nie mogę tak bardzo, bardzo szybko jakoś jechać, bo... Bo, kurde, jeszcze jakiś tu wypadek spowoduje i będzie dupa. W zadku!
Eee, ale ja to... Ej, oni ty, chyba już... Dobra, zapraszamy.
O kurde, słyszę, że jakieś tutaj jadą. Yy, te.
No dobra, zapraszam, no.
O kurde. Niech to.
I...
No nie, nie, nie!